Kontynuując temat edukacji w Szwecji, kolejnym ważnym tematem jest nauka szwedzkiego, coś, co jest ważne dla bardzo wielu osób, które przyjeżdża do Szwecji. I niezależnie od tego, czy chcielibyście się podjąć nauki szwedzkiego totalnie od zera, będąc w Szwecji, czy też kontynuować naukę na kolejnym poziomie, jest to bez problemu możliwe w Szwecji. Ja z własnego doświadczenia mogę dodać, że jest to super przygoda i polecam każdemu, kto przyjeżdża do Szwecji, aby na te kursy szwedzkiego się zapisał w Szwecji. Jak one wyglądają? Tutaj pojawia się też dużo akronimów SFI, SAS, SVA, o co w nich chodzi, jak to jest wszystko zorganizowane, ponieważ nie jest to taki prosty system, który można wytłumaczyć w ciągu jednej minuty. O tym opowiem dzisiaj, więc zapraszam na odcinek. Ok, dzisiaj opowiem o sytuacji, kiedy osoba dorosła przyjeżdża do Szwecji i chce się w Szwecji uczyć języka szwedzkiego. Nie będę tutaj mówić o dzieciach czy młodzieży. Jak już wspominałem w poprzednich odcinkach, nauka w Szwecji jest za darmo i nie inaczej jest z kursami języka szwedzkiego, które w Szwecji oferowane są na każdym poziomie dla każdego, kto mieszka w Szwecji. Takie kursy organizowane są przez lokalną gminę, w której mieszkacie. Tak naprawdę jedyna rzecz, za którą musicie zapłacić, to ewentualne podręczniki czy materiały do nauki. Z racji tego, że kursy szwedzkiego organizowane są przez Waszą lokalną gminę, to właśnie do szkoły w lokalnej gminie musicie się udać po to, żeby przeprowadzić rozmowę poziomującą albo test poziomujący, jeżeli szwedzki znacie już na jakimś wyższym poziomie. No i od czego zaczyna się nauka szwedzkiego w Szwecji? Od słynnego SFI. SFI to jest skrót od svenska för invandrare, czyli szwedzki dla imigrantów. Jeśli byście chcieli posłuchać więcej na ten temat od kuchni, odsyłam Was do kanału na YouTubie Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna. Jest to polska szkoła i tam jest wywiad z Polką, która uczy właśnie SFI w Szwecji. I tam jest długi z nią wywiad, do którego odsyłam i wiele ciekawych informacji można się tam dowiedzieć, jeżeli nigdy w SFI nie braliście udziału, albo po prostu Was interesuje ten temat. Ja w skrócie podsumuję, że SFI dzieli się na cztery kursy A, B, C, D. I te kursy są podzielone nie ze względu na to, jak bardzo dobrze znacie szwedzki, tylko jaką macie edukację. W przypadku osób, które nie chodziły wcześniej do szkoły albo udział w szkole miały bardzo, bardzo ograniczony i są osobami dorosłymi, takie osoby idą na kurs A. Jeśli ktoś skończył szkołę podstawową, zazwyczaj kontynuuje, zaczyna naukę szwedzkiego na kursie B. Osoby, które ukończyły szkołę średnią albo szkołę wyższą, one są kierowane na kurs C. I można powiedzieć, że SFI to jest odpowiednik edukacji na poziomie szkoły podstawowej klas 1-6, czyli szwedzka wersja lågstadiet i mellanstadiet. Co to jest, opowiadałem w odcinku o oświecie w Szwecji, do którego odsyłam i link znajdziecie też w opisie. Po ukończeniu SFI, po ukończeniu tego kursu D, Wtedy oficjalnie uznaje się, że znacie język szwedzki na poziomie mniej więcej B1 i to jest taki poziom, który można osiągnąć też w Polsce w zwykłej szkole językowej. I tutaj takie wtrącenie, czym to B1 w ogóle jest, a mianowicie tutaj referuję do europejskiego ujednoliconego systemu oceny poziomu języków, gdzie poziom A oznacza poziom podstawowy, B średnio zaawansowany, C zaawansowany i każdy z tych poziomów dzieli się na 1 i 2, czyli A1, A2, B1, B2, C1, C2. No i pojawia się pytanie, kto w takim SFI może wziąć udział. No i są tutaj tak jakby dwie szkoły, mianowicie oficjalnie na stronie Skolverket możecie przeczytać, że do SFI można przystąpić, jeżeli się po prostu mieszka w Szwecji. Nie wymagany jest personnummer, żeby uczyć się szwedzkiego w ramach SFI. Problem polega na tym, że nie każda gmina sobie zdaje z tego sprawę, albo nie każda gmina jest skora, żeby informować chętnych, że tak to właśnie wygląda, więc jeżeli chcecie bardzo iść na SFI, a jeszcze nie macie zameldowania w Szwecji, jeszcze nie macie personnummer, ale wiecie, że już będziecie, że już mieszkacie w Szwecji, to możecie gminie przypomnieć, że jest taki zapis, link do strony Skolverket, która o tym mówi, znajdziecie też w opisie. I gmina powinna Wam zaoferować, jeżeli mieszkacie na terenie tej gminy, kursy SFI. Natomiast dotyczy to tylko kursów SFI, jeżeli to jest wyższy poziom, wtedy już oficjalne zameldowanie i posiadanie personnummer będzie wymagane. No i skąd to całe zamieszanie? Otóż edukację organizuje lokalna gmina ze swoich własnych środków. Te środki są z podatków mieszkańców tej gminie, więc gmina chce oferować edukację tylko dla tych, którzy płacą podatki w tej gminie, a nie dla osób z innych gmin, które tam nie mieszkają i nie pracują, nie ociągają podatków. Stąd czasami mogą wyjść jakieś niesnaski, jeśli chodzi o SFI. Ok, ale załóżmy, że skończyliście już SFI albo przyjechaliście do Szwecji, ten poziom B1 już mniej więcej jakoś macie opanowany. To co jest dalej? Dalej można kontynuować naukę na kursach svenska som andraspråk grundläggande, czyli szwedzki jako drugi język podstawy. I to odpowiada szkole podstawowej klasom 7-9, czyli högstadiet, czyli w zasadzie nasze stare gimnazjum. I w ramach tych kursów kontynuujemy naukę języka i ćwiczymy gramatykę, słownictwo, czytamy dłuższe teksty, piszemy swoje teksty. Czyli tutaj możemy przyjąć, że to jest taka regularna kontynuacja nauki języka. Tutaj też warto wspomnieć, że w tym kontekście używa się określenia szwedzki jako drugi język, a nie jako język obcy, czyli främmande språk. Dlaczego? Dlatego, że przyjmuje się, że jeżeli uczymy się języka dla nas obcego, który nie jest językiem ojczystym, w kraju, w którym ten język jest językiem większości, to mówimy wtedy o drugim języku, ponieważ nauka w takim środowisku wygląda trochę inaczej niż na przykład nauka chińskiego czy hiszpańskiego na kursach wieczorowych, ponieważ z tym językiem mamy na co dzień kontakt, jesteśmy nim otoczeni, więc siłą rzeczy wpływają na nas inne czynniki, Mamy też szansę szybciej się tego języka nauczyć, no i ta nauka wygląda właśnie trochę inaczej, dlatego mówi się o svenska som andraspråk, jako drugi język, nie jako język obcy. No i ten poziom grundläggande, czyli właśnie podstawowy, on składa się z 4 kursów i po ukończeniu tych 4 kursów oficjalnie przyjmuje się, że powinniśmy znać język szwedzki na poziomie B2. Ale to nie koniec możliwości, ponieważ możemy kontynuować języka szwedzkiego, już można założyć na poziomie zaawansowanym, czyli na poziomie C2, w ramach kursów svenska som andraspråk. Tutaj może być pewne skonfundowanie, jeżeli chodzi o nazewnictwo, ponieważ te pierwsze 4 kursy to svenska som andraspråk grundläggande, a kolejne kursy są bez tego grundläggande, czyli podstawowy. Czyli kolejne kursy to jest właśnie svenska som andraspråk i one składają się z 3 kursów i one odpowiadają, może być, naszemu polskiemu liceum, czyli szkole średniej, która ma przygotować nas na studia. W Szwecji to właśnie odpowiada szkole gimnazjum i tutaj się nie pomyliłem z gimnazjum. Jeżeli nie wiecie, dlaczego szkoła średnia po szwedzku to gimnazjum, to odsyłam Was do poprzedniego odcinka o świecie i systemie edukacji w Szwecji. No i tutaj bardzo często pojawia się pewne rozczarowanie kursantów, ponieważ oczekuje się, że tutaj będzie kontynuacja nauki stricte języka szwedzkiego. Będziemy uczyć się nowych słówek, ćwiczyć gramatykę i tak dalej. Otóż tak to nie wygląda, ponieważ, tak jak powiedziałem, to jest już szwedzki na poziomie liceum, a w liceum już się gramatyki języka nie uczymy. Te kursy są bardziej po to, żeby przygotować nas do studiów. No i w tym wypadku wygląda to podobnie jak właśnie liceum w Polsce, gdzie nie mamy żadnych tabel odmian czy jakichś zagwozdek gramatycznych, tylko na przykład czytamy lektury, analizujemy lektury, rozmawiamy o języku, ale takiej typowej nauki języka już w zasadzie nie ma. Zamiast na ćwiczenie ukierunkowane tylko na poznawanie nowego słownictwa, bardziej skupia się wtedy na pisaniu różnych form tekstów, na przykład tekst, gdzie musimy uargumentować swoje stanowisko, jakąś recenzję, podsumowanie, analizę, czy na przykład właśnie analizę jakiegoś dzieła literackiego. Mało tego, Szwecja jest bardzo zafiksowana na temat źródeł i bycia krytycznym co do swoich źródeł i szczerym. I trzeba bardzo dokładnie dokumentować, skąd bierze się informacja na temat różnych rzeczy, o których mówimy w naszej prezentacji, czy piszemy w tekście. Stąd też możecie zauważyć, że ja zawsze podaję pod filmami źródła, na podstawie których te filmy tworzę, ponieważ to nie jest tak, że ja wysysam informacje ze skandynawskiego powietrza, one same tak wchodzą we mnie, tylko też posiłkuję się zewnętrznymi źródłami i sprawdzam informacje, które Wam przekazuję.
I Wy też możecie je sprawdzić, sprawdzając właśnie listę źródeł. Czasami są to odnośniki do stron internetowych, czasami do książek. No i tutaj muszę przyznać, że ja w Polsce w liceum miałem język polski na poziomie rozszerzonym i nawet na tym poziomie rozszerzonym nie było aż tak dużego nacisku na pisanie bibliografii i przypisów, jak w szkole w Szwecji. Tak jak wspomniałem, Svenska som andraspråk składa się z trzech kursów i po pierwszym i po trzecim kursie mamy coś na kształt naszej matury z języka polskiego, który się nazywa Nationellt prov. I po tym pierwszym kursie ten taki egzamin zwieńczający naszą naukę wygląda trochę jak matura podstawowa z języka polskiego, gdzie mamy na przykład do przeczytania tekst i musimy odpowiedzieć, co w tym tekście jest i to sprawdza nasze rozumienie z tekstu czytanego. Musimy też napisać jakieś swoje teksty w ramach tego egzaminu, mamy też swoje prezentacje i tak dalej. Natomiast po tym trzecim kursie też mamy znowu taką ala maturę z języka szwedzkiego, ale ona już przypomina naszą polską rozszerzoną maturę z języka polskiego, ponieważ składa się tak naprawdę z zeszytu z różnymi tekstami i na podstawie tych tekstów mamy napisać swój własny tekst i to jest tak naprawdę serce egzaminu, nie ma jakichś tam dodatkowych zadań ABCD, tylko właśnie skupia się to na napisaniu długiego własnego tekstu w zasadzie na czas. No i po skończeniu tych trzech kursów zakłada się, że już znamy język szwedzki na poziomie zaawansowanym, czyli właśnie C1 i to nas uprawnia do podjęcia studiów w Szwecji. No i w zasadzie tak wyglądają możliwości nauki języka w Szwecji. Są pewne inne kursy, na przykład Uppsala Universitet oferuje 3 semestry nauki języka szwedzkiego, które się skupiają tylko i wyłącznie na nauce szwedzkiego właśnie jako języka, gdzie ćwiczymy wymowę, struktury gramatyczne i tak dalej. To są 3 semestry, czyli to jest 1,5 roku. Żeby się na takie studia dostać, to musimy już znać język szwedzki na poziomie A2, czyli jakieś podstawy musimy znać, ale nie muszą to być jakieś mega dobre zdolności, ponieważ celem tych kursów jest zdobycie tych dobrych zdolności ze szwedzkiego. I one się skupiają tylko i wyłącznie na kompetencjach językowych i po skończeniu tych 3 semestrów one też uprawniają do studiowania po szwedzku w Szwecji. I tutaj trzeba przyznać, że te studia, ten język na uczelni, on ma o wiele większe wymagania, nauczyciele starają się przekazać o wiele większą wiedzę. Na przykład kiedy ja chodziłem na szwedzki w ramach nauczania w mojej gminie, czy też w moich gminach, bo mieszkałem w różnych miejscach, ta nauka była taka, bym powiedział, spokojna, wyważona, nie było zbyt dużych wymagań, ale nie było też zbyt niskich wymagań. Natomiast jeżeli byście wzięli taki kurs na uniwersytecie, wtedy musieli być przygotowani, że tam nauczyciele mogą wymagać o wiele więcej od Was. Na przykład mogą być, program może się składać z bardzo wielu ćwiczeń skupionych na samej wymowie, są osobne wykłady i zajęcia z pisania, z czytania i tak dalej. Więc to jest bardzo fajna opcja, jeżeli macie takie możliwości i czas, ponieważ tam można naprawdę bardzo dobrze szlifować ten swój język szwedzki.
Minusem jest to, że to odbywa się tak jakby w ramach studiów dziennych, więc no trudno jest to pogodzić być może z pracą, ponieważ te zajęcia odbywają się w ciągu dnia. Może być też trudno pogodzić to z innymi studiami, jeżeli dziennie studiujecie na przykład właśnie w Uppsali. No i to jest jako taki lektorat, kursy językowe i one, pomimo tego, że są przewidziane, że to będzie wasz taki pełny etat nauki, to nie dają wam punktów ECTS, o których też mówiłem w poprzednich odcinkach. Zatem nie możecie na podstawie tych kursów zdobyć dyplomu. Te kursy, o których mówię w Uppsali, podam też do nich link pod filmem, one są skupione tylko i wyłącznie na nauce języka. To nie są takie przedmioty typowo uniwersyteckie. Mówię tylko o tym tak a propos, żeby wam pokazać, że są też inne możliwości, natomiast ta standardowa droga to jest SFI, svenska som andraspråk grundläggande i svenska som andraspråk. No i te kursy w Szwecji są zorganizowane w taki sposób, aby każdy mógł wziąć w nich udział. Jeżeli przyjeżdżacie do Szwecji pracować, to szczerze powiedziawszy, praca nie jest żadną wymówką, żeby tych kursów językowych nie podjąć, ponieważ można się tych języków, tego szwedzkiego uczyć dziennie w ciągu dnia, jeżeli mamy na to czas, ale można też wieczorowo po pracy, jeżeli mamy standardową pracę od 8 do 16 na przykład. A jeżeli w ogóle odpada przyjeżdżanie do szkoły, to można się nawet uczyć tego szwedzkiego na dystans w niektórych wypadkach. Jeśli chodzi o svenska som andraspråk, w skrócie SVA, niektórzy też używają skrótu SAS od svenska som andraspråk albo właśnie SVA, svenska som andraspråk. Nie znalazłem żadnych konkretnych wytycznych, który powinien być właściwy, który co do czego. Najczęściej zauważyłem, że moi nauczyciele używają po prostu SVA niezależnie od kontekstu. No i tutaj też mamy dużą elastyczność, jeśli chodzi o zakres. Możemy taki pojedynczy kurs, na przykład svenska som andraspråk składa się z 3 kursów i taki pojedynczy kurs możemy realizować w tak jakby 3 różnych taktach. Możemy go zrealizować w ciągu 5 tygodni i wtedy przewidziana praca i nauka dla nas jest na 40 godzin tygodniowo, czyli to jest jakby no, cały etat, więc nie polecam pracy albo innych studiów równolegle, bo może być dosyć ciężko. Można też wziąć na 10 tygodni, czyli 2,5 miesiąca, no i wtedy jest przewidziane, że około 20 godzin tygodniowo poświęcamy na naukę. Albo jeżeli ciężko nam to pogodzić z pracą i życiem rodzinnym albo studiami, no to możemy nawet wziąć kurs na 20 tygodni, które są bardzo rozłożone w czasie, dłużej nam zajmie nauka i osiągnięcie odpowiedniego poziomu, ale z kolei możemy to pogodzić z naszym regularnym życiem. No i pojawia się pytanie, jak szybko można by było takiego szwedzkiego się w Szwecji nauczyć. No zakładając, że już skończyliśmy SFI i chcemy kontynuować na svenska som andraspråk, to ten poziom podstawowy składa się z 4 kursów. Jeżeli będziemy studiować każdy kurs po 10 tygodni, no to tutaj wychodzi nam, że ten poziom B2 ukończymy w 10 miesięcy.
Natomiast potem svenska som andraspråk na poziomie właśnie szkoły średniej, który się składa z trzech kursów, go ukończymy jeżeli będziemy studiować w tempie 10 tygodni każdy kurs, to kończymy go w ciągu 7,5 miesięcy, czyli możemy dojść po ukończeniu SFI do poziomu zaawansowanego w 17,5 miesiąca, czyli no powiedzmy tak półtora roku. Dodam jeszcze, że wszystkie te kursy, one są prowadzone systematycznie cały rok bez przerwy, nawet w wakacje, nawet zimą. Jedyne, co trzeba uważać, to na deadline, czyli termin, w ramach którego musimy się zgłosić na te kursy, ponieważ on bardzo szybko się kończy. Jeżeli przeoczymy nawet jeden dzień, to trudno potem wyprosić w gminie, żeby nas jednak na tą listę chętnych dopisali. Więc pilnujcie terminów, jeżeli się zapisujecie na szwedzki. No i podsumowując, szwedzkiego można się uczyć w Szwecji od totalnych podstaw na SFI, czyli svenska för invandrare, albo na svenska som andraspråk grundläggande, czyli to już jest kontynuacja szwedzkiego na poziomie B2, ale to też jest taki nadal poziom szkoły podstawowej. Później już na poziomie szkoły średniej svenska som andraspråk, bez tego grundläggande, czyli SVA. Tam uczymy się już języka szwedzkiego na poziomie zaawansowanym, czyli C1. Możemy się uczyć tych kursów w różnym tempie. Kurs może nam zająć 5 tygodni, 10 tygodni albo nawet 20 tygodni, w zależności od tego, jaki wybierzemy i co oferuje gmina. I tych informacji szukajcie pod słowem kurslängd, czyli długość kursu. Nie zapomnijcie też, że deadline są bardzo krótkie i trzeba ich pilnować, jeżeli zapisujecie się na kolejne kursy. I nawet jeżeli już się dostaliście na jeden kurs i chcecie kontynuować na kolejnym, to też z góry już na początku pierwszego kursu musicie się zapisać na kolejny. I termin tych zapisów możecie znaleźć pod rubryką, która się nazywa Ansökan stänger, czyli czas podania kończy się w tym właśnie dniu. A samo takie właśnie podanie, zgłoszenie się na kursy to jest en ansökan. Dzisiaj powiedziałem Wam dużo takich suchych informacji na temat nauki szwedzkiego w Szwecji, a jak to wygląda w praktyce, jak wygląda na przykład test poziomujący, jak wygląda ta matura ze szwedzkiego. O tym powiem Wam w kolejnym odcinku, który będzie bardziej takim odcinkiem vlogowym, gdzie opowiem Wam po prostu o swoich własnych doświadczeniach. Dlatego, jeżeli chcecie dostać powiadomienie o kolejnym odcinku, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i kliknąć ikonki z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienie o nowym odcinku. Dzięki, że ze mną dzisiaj byliście i mam nadzieję, że widzimy się dalej. Hej do!